Witam Państwa serdecznie. To tutaj za moimi plecami miesiąc temu nafciarze dokonali rzeczy z jednej strony historycznej, z drugiej strony ktoś może powiedzieć, że zrobili to, co do nich należy. Nafciarze wywalczyli kolejny raz awans do Ekstraklasy. Po 2 latach pobytu na drugim szczeblu rozgrywkowym wracamy na ten najwyższy szczebel i większość z nas powie, że wracamy na swoje miejsce. O tym, jakie są nasze oczekiwania jako kibiców w stosunku do tego, co nafciarze powinni zrobić i tak naprawdę o tym, co wydarzyło się przez ten ostatni miesiąc, porozmawiam teraz z Pawłem Dylewskim. Porozmawiamy nietypowo, nie w studiu, porozmawiamy nietypowo, nie siedząc, ale porozmawiamy chodząc wokół miejsca, które było świadkiem tej wspaniałej historii. Witam Cię, Pawle, witam Cię w Ekstraklasie.
No, przyjemnie, przyjemnie i witam Ciebie również, witam Państwa.
Pierwszy raz spotykamy się w tych nowych okolicznościach przyrody, powiedziałbym, patrząc na to, co nad nami, w tych pięknych okolicznościach przyrody jak dla nas.
No wiesz, no ja pochodzę z tych czasów <laughs> dinozaurów, gdzie jeszcze młodsi kibice nie pamiętają starego stadionu. Ja, no tak jak tutaj no zapewne część z Państwa wie, razem z kolegami wywalczyliśmy pierwszy awans, ten historyczny, do pierwszej ligi, wtedy dzisiaj to się nazywa Ekstraklasa. Całkiem inne okoliczności. Dzisiaj mamy piękny, wspaniały, nowoczesny stadion. Kurczę, tak jak tutaj chodzę, to <laughs> chciałoby się założyć buty piłkarskie i chociaż pobiegać po tej murawie. No ale...
Zdecydowanie tak, ta murawa też, przyznajmy szczerze, że ta murawa wygląda naprawdę ekstraklasowo w tym momencie.
<laughs> No tak, ale wiesz, dzisiaj większość stadionów w Polsce jest już na bardzo dobrym poziomie, także tutaj nie odbiegamy od jakiejś tam średniej ligowej czy średniej polskiej. Na pewno nie mamy się czego wstydzić. No, kameralny, fajny stadionik. Tak jak powiedziałem, chociaż przyjemnie tutaj postać, popatrzeć, powspominać, bo to gdzieś tam to wraca.
Mówisz, Pawle, o właśnie kameralnym, fajnym stadionie. Stadion okazał się przez cały sezon, część osób, część głosów mówiła o tym, że ten stadion jest dla nas za duży, że po co nam stadion na tyle, na 15 tysięcy osób. W finale barażu okazało się, że ten stadion jest za mały.
Za mały. No tak.
14 tysięcy ludzi niemal zgromadziło się na tych trybunach i dopingowało nafciarzy w meczu przeciwko Miedzi Legnica. Meczu wygranym 2-0. O tym meczu nie rozmawialiśmy jeszcze i myślę, że nie ma już o czym rozmawiać. Spotkanie wygrane, awans wywalczony.
Na pewno same finały barażów, tak? Czyli mecz z Polonią, mecz z Miedzią. Wiadomo, jest to historia, wynik się zgadza, tak to określę. Taki był cel, nieważne jak, czy bezpośrednio, czy poprzez baraże, awansowaliśmy do Ekstraklasy i to jest najważniejsze. Natomiast wiesz, no ja myślę, że jeżeli chodzi o miasto Płock, taki stadion w takiej pojemności jest chyba adekwatny do tego, co potrzeba Wiśle, tak? No bo są mecze, czy będą mecze typu tam powiedzmy Legia, Raków, Lech, gdzie na pewno ten stadion się wypełni w całości. Będą mecze, gdzie będzie troszkę mniej, ale kibice w Płocku są spragnieni Ekstraklasy
Czekaliśmy na nią 2 lata.
i ten poziom rozgrywek jest już na takim etapie, że tutaj myślę, że frekwencja na trybunach będzie no, na tyle, że ten stadion będzie prawie pełny, o tak to określę.
Od tego awansu minął miesiąc. W Wiśle można by powiedzieć, że nie wydarzyło się zbyt wiele. Mamy kilka przedłużeń, rozstaliśmy się z kilkoma piłkarzami, nie oszukujmy się, piłkarzami trochę drugiego planu.
Znaczy, wiesz, no,
Odszedł od nas Denis Bosniak, Jakub Szymański. To są piłkarze, którzy raczej nie byli tymi podstawowymi ogniwami w układance Mariusza Misiury. Plusem jest to, że zachowaliśmy kręgosłup. Tutaj jeszcze w momencie, kiedy nagrywamy ten program, dużym znakiem zapytania jest sytuacja Bartka Gradeckiego, który z końcem czerwca jego umowa wygasa i nie podpisał jeszcze nowej, a przynajmniej nic na ten temat nie wiemy. Ale reszta tego kręgosłupa została zachowana. Czy masz takie wrażenie, że ten brak transferów przychodzących może już martwić, czy jeszcze nie?
wiesz co, ja uważam, że pewne rzeczy lubią ciszę, tak?
To na pewno.
Chwalenie się gdzieś, eksponowanie wiąże się z tym, że jeżeli nie masz czegoś potwierdzonego, a robisz jakiś szum medialny, okazuje się, że z różnych przyczyn może to się nie wydarzyć. I wtedy jest tak, rozczarowanie, a klub miał, nie ma i tak dalej, i tak dalej.
Nauczyło nas chyba doświadczenie też tego, że
Ja uważam, że lepiej ogłosić coś, będąc już powiedzmy pewnym, niż rozbudzać jakieś tam nadzieje, które potem okażą się no, plotką, tak? Czy jakąś tam niesprawdzoną informacją.
doświadczenie też chyba nauczyło nas tego, że im głośniej o jakimś transferze, tym po pierwsze staje się on mniej prawdopodobny, ale mam też takie wrażenie, że staje się coraz droższy.
No tak, wiesz, warunki jakie są, że tak powiem, finansowe, to nie wiedzą kibice, nie wiemy my, wiedzą to władze klubu. Nie jesteśmy Manchesterem, nie jesteśmy PSG, że dyrektor sportowy z trenerem mogą sobie zagiąć parol na jakichś tam zawodników i robić wszystko, żeby ich pozyskać. Wiadomo, że sztab szkoleniowy, trener Misiura jest świadomy tego, gdzie najlepiej byłoby dokonać wzmocnień czy uzupełnień. I myślę, że no, pokazał trener, że jest na tyle kreatywny w pozyskiwaniu ludzi, którzy są mu potrzebni. Razem tutaj właśnie z poprzednim dyrektorem, myślę, że z obecnym będzie tak samo, plus możliwości, które są po stronie władz klubu. No i zobaczymy w Ekstraklasie na pierwszym meczu z Koroną drużynę, która no, będzie prezentowała określony poziom, no i zapewni nam fajne widowiska, co przede wszystkim <laughs> chyba wszyscy o tym marzą, żeby był to debiut zwycięski.
Powiedziałeś o dyrektorze sportowym. To jest chyba ta największa zmiana, jaka przydarzyła się w Wiśle od czasu awansu. Dariusz Sztylka odszedł. Jak już teraz wiemy, Dariusz Sztylka udał się do Śląska Wrocław, czyli tak de facto wrócił do domu. W Wiśle pojawił się Radosław Kucharski. Człowiek, na którego jak spojrzymy, przynajmniej na jego CV, to mam takie wrażenie, że dyrektor sportowy zupełnie innego formatu niż ci dyrektorzy sportowi, którzy do tej pory w Wiśle byli. No bo nie oszukujmy się, człowiek, który był dyrektorem Akademii Legii Warszawa, człowiek, który był dyrektorem sportowym Legii Warszawa, człowiek, który był dyrektorem technicznym AEK-u Ateny, z AEK-iem w Grecji zdobył mistrzostwo Grecji, zdobył Puchar Grecji. Czyli facet, który teoretycznie o robocie ma pojęcie.
No tak, tylko że wiesz, ja uważam, że każdemu nowo przybyłemu, nie wiem, czy zawodnikowi, czy trenerowi, czy dyrektorowi sportowemu trzeba dać kredyt zaufania.
Oczywiście.
I tak jak to ktoś tam powiedział, po owocach będziemy oceniać, a nie po chcieństwie, czy po jakimś tam...
To jak najbardziej. Nauczyło nas już doświadczenie, że CV nie gra.
Tak.
Przypomnę kazus Alena Stefanowicza, który przychodził do Wisły i miał tak bogate CV, jakiego chyba do teraz, do Daniego Pacheco nie miał nikt. A okazało się, że był chyba jednym z największych flopów transferowych, jakie Wisła widziała.
Tak, wiesz, kwestia umiejętności, kwestia możliwości człowieka, tutaj rozmawiamy w dalszym ciągu o dyrektorze sportowym, okaże się w praniu. Ja chciałbym tutaj powiedzieć, absolutnie większość kibiców uważa, że takim top topów był dyrektor Masłowski. Okej, w porządku, ściągnął iluś tam fajnych zawodników i chapeau bas.
Zgadza się.
Natomiast ja chciałbym powiedzieć, że przy okazji tych 5 zawodników, tutaj któregoś razu z Leszkiem Harabaszem wyciągnęliśmy listę. Okazało się, że było tam 50 osób, które były na liście płac i niekoniecznie były tutaj potrzebne.
Tych flopów było mnóstwo. Zgadza się. Jeżeli teraz spojrzymy na dyrektora Masłowskiego i na to, co on robi w Jagiellonii Białystok, no to możemy powiedzieć, że mówimy o tym, że w Wiśle Płock pracował aktualny, najlepszy dyrektor sportowy w kraju. Ale to dalej jest sytuacja, że gdybyśmy mieli ocenić Łukasza Masłowskiego po tym, co Łukasz Masłowski zrobił stricte w Płocku, no to jest pewien dysonans. Można powiedzieć, że miał kilka bardzo udanych strzałów, miał też kilka strzałów nieudanych. Tak samo możemy ocenić Dariusza Sztylkę, tak? Teoretycznie zespół przez niego zbudowany zapewnił nam awans. Ale w tym zespole znaleźli się tacy piłkarze jak Emil Tiakane. Znaleźli się tacy piłkarze jak No nie chcę wymieniać nazwisk, bo dalej są w naszym...
Żeby kogoś nie urazić. Tak, słuchaj, powiem Ci tak, to jest rzeczą naturalną, że pewne transfery czy pewne działania no, są trafione czy nie są trafione, tak?
Dokładnie, żeby ktoś nie poczuł się dotknięty, ale
Chodzi o to, żeby procent tych trafionych był dużo, dużo większy niż tych nietrafionych. Ja pamiętam ze swojego doświadczenia, czy z historii, niekoniecznie w Wiśle, ale czy nawet w europejskiej piłce, gdzie były szumne transfery, gdzie przychodzili zawodnicy, tak jak powiedziałeś, z ogromnym CV, z ogromnym nazwiskiem, z ogromnymi umiejętnościami, ale z różnych względów w danym środowisku, w danym klubie po prostu nie, powiem tak to kolokwialnie, nie odpalały, tak?
ja cały czas, jeżeli chodzi o to środowisko, o to miejsce, to przytaczam jeden prosty przykład. Przykład Oskara Zawady. Chłopaka, którego cała polska liga potrafiła przemielić, a który pojechał na antypody i tam stał się gwiazdą. Teraz pojechał do Holandii i w tej Holandii też radzi sobie świetnie, więc no trzeba znaleźć swoje miejsce na ziemi. I czasami transfer, który na papierze wydaje się takim transferem, no po co nam on?
Nieoczywistym.
Popatrzmy chociażby na Andreasa Edmundssona. Andreas, który przychodził do nas z Chojniczanki Chojnice. Wielu mówiło, że to jest chłopak, który może i ma to coś, ale jest wolny, popełnia dużo fauli, często popełnia błędy indywidualne, przychodzi do nas i wyrasta nam na jednego z liderów naszej defensywy.
No tak, tylko pamiętajmy, że to był poziom pierwszej ligi, tak? Zobaczymy, jak Edi będzie sobie radził w Ekstraklasie, gdzie ten poziom trudności znacznie wzrasta, że są całkiem innego formatu napastnicy. Także zobaczymy, jak to wszystko się potoczy w jego, że tak powiem, wykonaniu. Natomiast ja uważam, że no, dając kredyt zaufania nowemu dyrektorowi, poczekajmy, ostudźmy trochę głowy. Ja wiem, że kibice <laughs> mają do tego prawo, żeby starać się gdzieś wyciągnąć jakieś informacje. Natomiast najważniejsze, to co się ma wydarzyć, to się wydarzy 19 lipca na tej płycie.
Tak jest. 19 lipca to właśnie na tej płycie, w tym miejscu nafciarze rozegrają swój pierwszy po 2 latach mecz ekstraklasowy. Naszym rywalem będzie Korona Kielce. Kończąc już tą naszą przydługą i ktoś może powiedzieć nudnawą rozmowę, przypomnę tylko, że ruszyła już sprzedaż karnetów i jak najbardziej chyba zachęcamy do tego, żeby taki karnet mieć w swojej kolekcji, głównie dlatego, że daje nam on mnóstwo, mnóstwo radości.
Oczywiście.
A ten ostatni mecz barażowy pokazał, że jednak posiadacze karnetów mają ten pewien plus, ten pewien handicap w stosunku do reszty.
Dokładnie. Nie muszą się martwić, czy po prostu zostaną wpuszczeni na stadion.
Tak jest. No cóż, dziękuję Państwu za ten pierwszy ekstraklasowy odcinek Nafciarskiego Flasha. Do zobaczenia już za tydzień. Do zobaczenia w Ekstraklasie i już 19 lipca zapraszamy Państwa na ten piękny Orlen Stadion. Do zobaczenia.
Dziękujemy serdecznie, do zobaczenia.